Jeśli Poznań główny, to centrum targowe. A jak centrum targowe, to targi Caravans Show dwa tysiące dwadzieścia pięć. Zaczynamy. I już na samym wejściu mamy tanie kamperowanie i gigantyczne stoisko Rimora. To już ceny Rimorów w nowościach. Tak wyglądają z daleka, a później pokażę Wam z bliska, jak dokładnie wyglądają ceny. I to zarówno ceny Superbriga, jak i ceny Sailora. Targi Caravans Show dwa tysiące dwadzieścia pięć w Poznaniu. Plan ogólny. Bardzo dużo, bardzo atrakcyjnych, bardzo interesujących kamperów. Będziemy dzisiaj oglądali. Strefa wyprawowa. Potężny, piękny Mercedes. I w pakiecie dwa Husky. Najdroższy kamper w Polsce. Jedyny. Przepiękne Morelo. Gdyby ktoś miał ochotę, zapraszamy. Za chwilę zrobimy tour w środku, a teraz rzut oka na cenę. Kolejny luksusowy, piękny kamper, tym razem Concorde. Zobaczymy, jak tu wygląda cena. Hmm. Ten samochód nie ma ceny. A tu coś dla miłośników cztery na cztery. Kawał dużego Mercedesa. Dokładnie to Adria. Super Twin sześćset. Cenę już znamy. Zobaczymy sobie z zewnątrz. Pakiet offroad. Napęd cztery na cztery. Prezentuje się to całkiem, całkiem. Sam raz dla miłośników jarają nas kampery cztery na cztery. Strefa Van Life. Najróżniejsze, najdziwniejsze, najbardziej urocze na świecie samochodziki.
Mamy na przykład żuka oryginalnego.
A ja sobie na noc to włączę mój, nie?
Znaczy.
Okej.
Gdzieś tam się...
A tutaj mamy Złombola i ich nieprawdopodobne trasy. A tu to nawet diabeł.
osiem i pół
Samochód ludzi pozytywnie zakręcony.